A teraz, dziewczyny, musicie gdzieś sobie znaleźć tutaj jakieś wolne miejsce, podpisać się. Fajnie by było, jakbyś sobie jeszcze posmarowała trochę usta, jeszcze tego buziaka na przykład tutaj gdzieś na drzwiach zostawiła.
Chodźcie tu!
To byłoby super.
Tu!
No ale jak ona ma tam pocałować ścianę, no?
Dobra, a jak tam wejdziemy?
No tego jeszcze nie wiem. Chodźcie na barana. O, na barana, zapraszam.
A ja mam sukienkę.
To nie zapraszam. To zapraszam drugą na barana.
Proszę, tutaj jest marker.
A ja tam i tak.
No, Kuba!
Czekaj, jeszcze raz na 3, 4. Ja! Jeszcze raz na 3, 4.
O, jest kropka, super!
Ja! O, świetnie, świetnie. Coś ci spadło.
Jest, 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 matko.
Dobra, mamy to.
Dobra, jest jeden.
Pierwszej dziękujemy. Drugą poproszę. Druga
O, gdzie ja mam się podpisać?
Ale to może tak bardziej na barana, żeby tego buziaka dało radę.
Dobra, to chodźmy tutaj.
Tak co? O, uda się to?
Tak, to zdecydowanie najbardziej komfortowa sytuacja. Ach.
Jest. <laughs> A buziak? Buziak, jeszcze pocałuj naszą ścianę. O, brawo, udało się!